Siema, ja jestem Nick, a tak właściwie to Nick the Player i dzisiaj przedstawię wam kolejny numer C D Action. A więc zobaczmy, co jest w środku. Jak widzicie, okładka jest bardzo oszczędna i przekazuje podstawową informację. W tym numerze znajdziecie relacje z targów E trzy. W środku niespodzianka! Relacja z targów E trzy i to w dodatku bardzo obszerna. Największą recenzją tego numeru jest oczywiście recenzja gry Batman Arkham Knight i muszę przyznać, że po zapoznaniu się z nią mam ochotę teraz kupić tą grę. Oceny wam nie pokażę, ponieważ chcę was zachęcić do przeczytania tej recenzji. Warto też zwrócić uwagę na artykuł Geralt Czarny Gej z Tokio. Zgadzam się z nim w stu procentach, jest naprawdę warty przeczytania. Żeby nie było tak kolorowo, nie spodobał mi się artykuł Gadżety na wakacje, ponieważ wali on po prostu na kilometr sponsoringiem. Przypinki z Angry Birds? Serio to polecacie? Ale teraz przejdźmy do tego, co tygrysy lubią najbardziej, czyli do gier. W tym numerze znajdują się gry Spiderman Shattered Dimensions, Timeshift, Real Boxing oraz Moebius Empire Rising. Co te gry są warte? Przekonajmy się. Pierwszą grą z płyty jest Spiderman Shattered Dimensions. Jak pewnie pamiętacie, dołączona do C D A kilka miesięcy temu gra Spiderman Web of Shadows nie do końca mi się spodobała. Do tej gry podszedłem jednak bez żadnych uprzedzeń, gdyż tym razem odpowiada za nią Beenox, a nie Treyarch. Czy zmiana deweloperów wyszła pajęczakowi na dobre? Przekonajmy się. Fabuła jest banalnie prosta i typowo komiksowa. Mysterio, jeden z wielu klasycznych przeciwników Spidermana, dokonuje napadu na muzeum w celu zdobycia tablicy porządku i chaosu. Na miejsce dociera też sam Spiderman i podczas potyczki z Mysteriem rozbija tablicę. Tworzy ona wiele równoległych rzeczywistości, do których musimy się udać, by odzyskać jej fragmenty. Dzięki temu, że w grze mamy aż cztery różne wymiary, będziemy mogli pokierować czterema różnymi wersjami Spidermana. Klasyczną, alternatywną, czyli tą w czarnym kostiumie Venoma, dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć i Noir. Fajnie, że każdy z wymiarów ma swój charakterystyczny design i styl rozgrywki. Jako mroczny Spiderman musimy chować się w cieniu i eliminować wrogów z ukrycia, a na przykład jako Spiderman dwa tysiące dziewięćdziesiąt dziewięć bierzemy udział w dużej ilości pościgów i walk. Zrezygnowano też z otwartego miasta i w zamian przechodzimy poziomy. Są one dobrze zaprojektowane, a na końcu każdego z nich czeka na nas boss. Walki z nimi są przyjemne, długie, podzielone na fazy i bardzo różnorodne. Tego samego niestety nie można powiedzieć o starciach ze zwykłymi przeciwnikami. Walka jest dynamiczna i efektowna, ale nie ma w niej zbyt dużego zróżnicowania. Rodzajów wrogów jest tylko kilka, a ciosów jeszcze mniej. Sytuację ratuje rozwijanie umiejętności, szkoda tylko, że wszystkie z nich są takie same dla każdej wersji pająka. Grafika uległa gigantycznej poprawie od czasów poprzedniej części. Wszystkie światy wyglądają niczym wyjęte z komiksu, z grubo zaznaczoną kreską i głębokimi kolorami. Muzyka jest... po prostu jest, szału nie robi. Mogę natomiast pochwalić voice acting, mimo iż Spidey ma tendencję do powtarzania się. Nie zauważyłem też żadnych bugów, glitchy i błędów, co można wpisać na długą listę plusów. Shattered Dimensions bardzo pozytywnie mnie zaskoczyło. To naprawdę solidna gra akcji i krok w dobrą stronę dla człowieka pająka. A, no i czy mówiłem, że w tej grze jest Deadpool? W tej grze jest Deadpool! siedem i pół na dziesięć.
Welcome, Spider-Man. Welcome to the jungle.
Timeshift jest kolejną grą dołączoną do tego numeru C D Action. To strzelanka pierwszoosobowa wyróżniająca się mechaniką manipulacji czasem. Historia jest oszczędna. Mamy za zadanie powstrzymać Krona, podróżującego w czasie szaleńca, dążącego do władzy nad światem. My również mamy możliwość przenoszenia się w czasie dzięki specjalnemu kombinezonowi. Fabuła jest oklepana i niestety mało interesująca. Rozgrywka sprowadza się do strzelania i manipulacji czasem. Mamy tutaj dostępnych wiele broni palnych. Wszystkie świetnie wyglądają i mają odpowiedniego kopa, a nawet drugi tryb ognia. Na przykład w przypadku karabinu jest to granatnik, a shotguna mocniejszy strzał zużywający wszystkie naboje w magazynku. W walce wykorzystamy też unikalne możliwości kombinezonu poprzez zwalnianie czasu do tego stopnia, że będziemy mogli omijać pociski. Niestety jedna unikalna umiejętność nie ratuje tej gry od przeciętności. Wszystko jest po prostu prawidłowe, Timeshiftowi brakuje tej iskry. Oprawa audiowizualna jest bardzo nierówna. Tekstury są naprawdę ładne, szkoda tylko, że wszystkie są w odcieniu szaro-burym. Cała gra dzieje się w zrujnowanych miastach i sprawia, że poziomy zlewają się ze sobą i stają się po chwili nużące. No bo ile można patrzeć na kupę gruzu i brudne bloki. Fajnie chociaż, że możemy zniszczyć te ohydne budynki dzięki bardzo dobremu silnikowi fizycznemu. Szyby, ściany i inne obiekty sypią się aż miło. Niestety równie szybko sypiemy się my, bo mimo to, że nosimy stalowy kombinezon, nie możemy przyjąć na klatę zbyt dużej ilości pocisków. Dodatkowo obrywaniu towarzyszy wkurzający efekt rozmycia ekranu i równie wkurzający dźwięk. Efekt manipulacji czasem również zbyt zaśmieca ekran i zdarza się, że nie wiadomo, w co strzelamy. Muzyka musi być bardzo nijaka, bo podczas gry nawet jej nie zauważyłem. Na szczęście bronie i voice acting są niezłe, więc warstwa audio nie jest skopana. Spiderman pozytywnie mnie zaskoczył. Timeshift wręcz odwrotnie. Po świetnym Singularity z poprzedniego numeru miałem nadzieję na kolejną dobrą strzelaninę. Timeshift nie jest zły, ale jest po prostu nijaki. Dodam jeszcze, że gra bardzo gubi klatki i od czasu do czasu potrafi ściąć na dobrą sekundę, nawet na najniższych ustawieniach.
I am demanding all extreme departure coordinates.
pięć na dziesięć. Trzecia gra to Moebius Empire Rising, przygodówka point and click autorstwa Jane Jansen, legendy tego gatunku. Wcielamy się w Malachiego, podejrzanie młodego specjalistę od antyków i historii. Ma on za zadanie wykonać szereg dochodzeń dla milionera Dextera Ambla. W takiej grze najbardziej liczy się fabuła i dialogi, dlatego boli to, że oba te aspekty wypadają słabo. Powinniśmy też lubić i identyfikować się z głównym bohaterem, lecz Malachi to niesamowity palant. Ten facet jest tak wredny i tak odpychający, że podczas gry chce się go wyciągnąć z ekranu i solidnie przywalić mu w pysk. Postać Malachiego wystarczyła, by odrzucić mnie od tej gry. Nawet zagadki, na których opiera się gra, są zbyt łatwe, wręcz banalne. Nawet gdy popełnimy błąd, gra informuje nas o tym i pozwala tak długo wybierać, aż trafimy na dobrą opcję.
Wizualnie jest podobnie jak przy okazji Timeshifta, bardzo nierówno. Ręcznie malowane tła są wręcz cudowne, lecz kanciate, dziwnie wyglądające postaci wszystko psują. Już nawet nie chodzi o kanciate ruchy warg i badziewną animację. W Moebiusie wszyscy wyglądają jak wygłodzony Slenderman. Twórca modeli postaci po prostu skopał proporcje ciała. W rezultacie ludzie bardziej niż ludzi przypominają kosmitów. Moebius nie dorasta do pięt grom Telltale czy LucasArts z tego samego gatunku. Jeśli szukacie dobrej, nowoczesnej gry point and click, to zagrajcie w The Walking Dead, The Wolf Among Us albo Grim Fandango Remastered. trzy na dziesięć.
Mister Rector, it's a pleasure to see you. Welcome back to Venice.
Czwartą i ostatnią grą na płytach jest Real Boxing, stworzona przez polskie studio Vivid Games. Jest to, jak sama nazwa mówi, symulator boksu. Na początku tworzymy postać, po czym ruszamy na ring. Mamy tutaj dostępne trzy tryby gry. Pojedynczą walkę, trening i mistrzostwa składające się z kilku walk o rosnącym poziomie trudności. Real Boxing zostało pierwotnie wydane na smartfony i to niestety czuć. Rozgrywka jest bardzo prosta. Składa się tylko z uderzeń, bloku i uników. Są jeszcze minigierki treningowe, które polegają tylko na rytmicznym wciskaniu przycisków w odpowiednim czasie. Taka prostota dobrze sprawdza się na urządzeniach przenośnych, gdzie do sterowania używamy tylko i wyłącznie ekranu dotykowego. Na komputerze czuć po prostu biedę gameplayową. A szkoda, bo Real Boxing ma wiele zalet. Ominięcie ciosu rywala i szybki kontratak daje dużo satysfakcji. Kustomizacja bohatera jest rozbudowana i pozwala na zakup dużej ilości ciuchów dla naszego pięściarza. Nawet grafika wygląda nie gorzej niż niektóre wysokobudżetowe gry. To mógł być świetny symulator boksu, gdyby dobrze dostosować go do możliwości komputerów. W tą grę lepiej pograć na smartfonie. sześć na dziesięć. A więc, czy warto kupić najnowszy numer C D Action? Myślę, że dla samych gier nie do końca, ponieważ jedyną naprawdę dobrą jest Spiderman Shattered Dimensions i nie wiem, czy akurat ta wam się spodoba. Natomiast myślę, że warto poczytać gazetkę, bo relacja z targów E trzy jest po prostu świetna. No i jest tutaj też kilka fajnych innych artykułów. A więc, to było wszystko. Jeśli wam się podobało, to lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Każda pomoc się przyda. Na razie!